Cześć, z tej strony Tomasz Leśnikowski. Witam Was bardzo serdecznie na kanale FORCEBAND, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jak prosty, świadomy i skuteczny sposób przygotować swoją obręcz barkową do rozgrzewki górnych części ciała. Pierwszym ćwiczeniem jest rozciąganie gumy POWERBAND nachwytem. Unieś gumę na wysokości klatki piersiowej, ściągnij łopatki do tyłu i w dół, stabilizując obręcz barkową i spokojnym, dokładnym ruchem rozciągaj gumę POWERBAND do klatki piersiowej. Przytrzymaj to rozciągnięcie, poczuj napięcie między łopatkami i spokojnie wróć do pozycji wyjściowej, nie tracąc napięcia gumy oporowej. Cały czas staram się trzymać napięcie. Pracuję w ten sposób przez około piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Następnie unoszę ramiona w górę, przy czym znowu ściągam łopatki w dół, stabilizując obręcz barkową i rozciągam gumę do wysokości obręczy barkowej. Tutaj zwróć uwagę na fakt, że też nie luzuję gumy, tylko cały czas staram się trzymać napięcie mięśniowe. Trzecim ćwiczeniem jest rozciąganie gumy POWERBAND przechwytem. To znaczy wysuwam ręce do przodu, nie przeprostowuję łokci, tylko ściągam łopatki do tyłu i w dół. Ręce są wyprostowane, lecz nie przeprostowane i trzymając stałe napięcie mięśniowe, dokładnie tak samo jak w poprzednich ćwiczeniach, rozciągam gumę POWERBAND po przekątnej. Na jedną stronę i na drugą stronę wykonuję piętnaście takich powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem angażującym do pracy obręcz barkową jest krążenie ramion dookoła tułowia. Raz jedną, raz drugą ręką. W tym celu jedna dłoń znajduje się przy biodrze, ściągam łopatkę do tyłu i w dół, znowu stabilizując obręcz barkową i pracuję jedną, jedną ręką, krążąc dookoła tułowia. Po dziesięciu do piętnastu ruchach zamieniam strony. Pamiętaj, że ręka, która jest przy biodrze, musi być bardzo ustabilizowana, a nie latać na boki. Ostatnim ćwiczeniem e, otwierającym klatkę piersiową i obręcz barkową jest krążenie oburącz. Tutaj znowu staraj się nie tracić napięcia gumy, tylko cały czas stabilizując łopatkę pracować w maksymalnym zakresie ruchu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, udostępnij go i do zobaczenia w kolejnym odcinku.